Wszystkie siły polityczne, które są dzisiaj częścią obozu rządzącego, mówiły o tym, jak ważne są prawa kobiet i że nie można tematu praw kobiet traktować jako tematu zastępczego, że to nie jest temat, który może czekać. To jest sondaż z 2 lutego, to jest sondaż Ibrisu dla Rzeczypospolitej i w tym sondażu badane były poszczególne elektoraty i w elektoracie trzeciej drogi ten wynik jest jasny. 64% mówi za i popiera nasze projekty, a tylko 24% opowiada się za referendum w sprawie aborcji. Sama idea referendum została skompromitowana przez Zjednoczoną Prawicę i Prawo i Sprawiedliwość w czasie ostatnich wyborów parlamentarnych i widzieliśmy, czym to się skończyło. Po drugie, referendum kosztuje 70 milionów złotych. Organizacja referendum to są pieniądze, które już dzisiaj moglibyśmy przeznaczyć na bezpieczeństwo kobiet, o którym tak dużo mówiliśmy w kampanii wyborczej. Wszyscy. Referendum wydaje się być dzisiaj takim wygodnym wytrychem dla trzeciej drogi, żeby się nie wypowiedzieć w sprawie aborcji i żeby w sprawie aborcji nie głosować.